Siemano, pokażę Ci dzisiaj top pięć rzeczy z Temu, które musisz mieć w podróży. Dosłownie każda rzecz, którą Ci dzisiaj pokażę, może Ci się przydać, także nie ma co przedłużać, lecimy z naszą topką. Top pięć mini garnek elektryczny. Jeśli lubisz biwakować, spać pod namiotem albo po prostu szykujesz się na całodniową wycieczkę w góry i nie chcesz przepłacać za jedzenie w schroniskach, to taki mini garnek elektryczny może okazać się naprawdę dobrym wyborem. Jest kompaktowy, na pełnym luzie zmieścisz go w plecaku, możesz sobie w nim zrobić jajówę, ryż z kurczakiem, jeśli jesteś treningowym świrem, żeby dobić białko, a jeśli mega lubisz survivalowy klimat, to skleisz sobie w nim grochówkę. Ma szklaną pokrywkę, działa z mocą dwieście dwadzieścia woltów i dodatkowo ma powłokę, która jest nieprzywierająca. Garnek kupisz sobie za sto pięć złotych, link do tego garnka masz w opisie. Top cztery, czyli przenośne panele słoneczne. I tutaj podobna sytuacja, wyobraź sobie, że robisz sobie przerwę w wyprawie gdzieś na szlaku górskim, siadasz sobie na trawce, łapiesz słońce, wystawiasz swoje panele słoneczne i ładujesz bateryjki w telefonie, garnku i w czymkolwiek innym, co potrzebuje energii. Jak dla mnie bajka. Takie panele możesz sobie sprawić już za dziewięćdziesiąt jeden złociszy, linka masz w opisie pod filmem. Top trzy to przenośna suszarka. Uważam, że ten gadżet może być naprawdę użyteczny, szczególnie jeśli planujemy wycieczkę w deszczowe miejsca. Masz taką sytuację, wracasz do hotelu, z rana padało, a ty chcesz ubrać sobie te same ciuchy, ale są mokre. Ładujesz je do tej suszary i za trzydzieści minut jesteś gotowy. Suszarę możesz kupić już za sto szesnaście złotych, link do niej jest w opisie. Top dwa, czyli nadmuchiwany materac z pompką. Coś idealnego dla osób, które lubią spać pod namiotem, no bo chyba lepiej pospać sobie na takim materacu niż leżeć w tym niewygodnym śpiworze. Duży plus jest taki, że jeśli chcesz odpocząć, to po prostu go pompujesz i już możesz zacząć relaks, a jak zawijasz mandżur, to wypuszczasz powietrze, pakujesz materac i idziesz dalej. Taki materac możesz kupić już za sto siedemdziesiąt pięć złotych, link do materaca masz w opisie. Top jeden to podróżny plecak, który jest zatwierdzony przez linie lotnicze. Plecak jest mega praktyczny, no chyba że planujesz zabrać na wakacje całą szafę, wtedy przydadzą się trzy lub cztery takie plecaki. Ale jeśli nie jesteś takim świrem, to jeden chyba styknie. Dodatkowo plecak ma port U S B, jest ładny, jako bagaż podręczny spisze się idealnie. Powiniesz go już za niecałe siedemdziesiąt polskich złotych, link masz w opisie pod filmem. To już wszystkie rzeczy, które na dzisiaj przygotowałem. Dzięki za oglądanie, będzie mi miło, jeśli zostawisz łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pozdro!